Siemanko kochani, z tej strony Kacper, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Operator CNC 2.0. Dzisiaj będziemy sobie testować elektryczny magnes firmy Schunk. Ale zanim przejdziemy do tych właśnie testów, chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za już ponad 2000 subskrypcji. Naprawdę serdecznie, serdecznie dziękuję, bo drodzy widzowie, macie ogromny wpływ na to, jak ten kanał się rozwija i przede wszystkim na moje chęci, że mam coraz większą grupę widzów, dla których mogę nagrywać moje odcinki. W ramach tego, że stuknął mi kolejny 1000, proponuję taki konkursik, <laughs> w którym będzie sobie można wygrać skarpeteczki operatora CNC 2.0, które są wykonane z bardzo dobrej jakościowo bawełny. Także myślę, że fajny gadżecik. Jeżeli ktoś nie widział z moich widzów, to pokazuję bliżej. Ogólnie są słodkie, <laughs> bym to tak powiedział. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? W komentarzach proszę, abyście, jeżeli chcesz wziąć udział w konkursie oczywiście, proszę, abyś zaproponował kolejny odcinek operatora CNC 2.0. To znaczy nie kolejny, nie że za tydzień, ale no myślę, że już w styczniu taki odcinek mógłby powstać. Także zapraszam do proponowania w komentarzach kolejnych odcinków. A mi, drodzy widzowie, pozostaje już Was tylko zaprosić do przeprowadzenia testu magnesu elektrycznego firmy Schunk. Zapraszam. Pozdro! Siemanko widzowie ponownie. Mamy nasz tutaj magnesik. Proszę bardzo. Ale zanim zaczniemy, trzeba się oczywiście przywitać z najlepszym tokarzem. <laughs> Elo ściemniaczu.
Siema widzowie.
Co tam dzisiaj robisz?
No dzisiaj jest to stempelki.
Stempelki dzisiaj.
Dzisiaj stempelki.
Jaki materiał?
Unimax.
Unimax.
No tutaj jeszcze mam z IC robiłem dzisiaj.
No, co jeszcze powiesz? IC?
Tak.
O, 304 czy 316?
Nie, 304.
304. No, powiem ci.
Coś takiego.
Się musisz znać na robocie.
No, od czoła tolerancję w środku. Tutaj tak samo.
I setki łapałeś coś?
Znaczy setki też plus od tego czoła do początku tego rowka, od 0 do 5 setek w plusie.
No.
Tutaj jest w dwóch setkach, tutaj w 5 i tutaj w dyszce.
No, i elegancko.
Długość na gotowo.
To nie zmienia faktu, że ściemniasz, nie? <laughs> No dobra.
Nie wiem co u ciebie, nie, Kacper, ale...
Stempelki sobie Adrian jedzie, my się zajmijmy tym, co mamy zrobić. No dzisiaj jest troszeczkę głośno na warsztacie, Łukasz tutaj jedzie z tematem. No ale cóż, warsztat to warsztat, czasami musi być głośno. Ale dobra, przejdźmy do naszego magnesiku. Oczywiście elektryczny firmy Schunk, wygląda on tak.
Mam już tutaj detal zamocowany, ponieważ teścik będzie polegał m.in. na tym, że głowicą 50 firmy Lamina będziemy sobie zjeżdżać materiał 18G2A planowaniem. Między innymi będziemy najpierw zbierać sobie trzy warstwy. Pierwsza warstwa będzie miała milimetr, druga warstwa będzie miała 2 mm, a trzecia warstwa będzie miała 3 mm. Po co sobie zrobiłem te dwa otwory? Dwa otwory zrobiłem sobie po to, aby po planowaniu zobaczyć, w jakim, sondą sobie oczywiście zmierzymy, w jakim położeniu znajdują się nasze otwory. Tu sobie napisałem, wcześniej je wyfrezowałem, dlatego troszeczkę wiórków jest na stole, ale to nic, nie przeszkadza. Mamy tutaj otwory Fi 20 na środku w Y oraz w X od środka naszej płyty odsunięte o 135 mm. Czyli tu mamy X minus 135, a tutaj X bez minusa, czyli z plusem 135 mm. Także splanujemy sobie, zobaczymy, jak tutaj nam się otwory ruszyły. Chodzi mi głównie o to, żeby pokazać, jak ten magnes trzyma, tak? To myślę, że będzie taki wiarygodny teścik. Jeszcze Wam pokażę troszeczkę okablowania do tego magnesiku. Tak jak mówiłem, już jest elektryczny, nie mechaniczny. Mamy oczywiście tutaj napięcie, które sobie idzie do takiej skrzyneczki. Skrzyneczkę załączamy oczywiście na jedyneczkę, żeby to działało. Mamy tutaj pilota. Aby załączyć magnes, trzeba trzymać niebieski przycisk oraz zielony, aby wyłączyć niebieski i czerwony. Do tego mamy przewód. Drodzy widzowie, przewód jest. Przewód wkręcamy tą naszą, odkręcamy sobie najpierw zaślepeczkę naszą. Mamy tutaj taki wyfrezowany rowek, dzięki któremu pozycjonujemy sobie naszą wtyczkę. Nie będę jej wkładał, ale w ten sposób się to robi. Jest rowek, tu jest takie o, taki tutaj wyfrezowanko, znaczy taki o wypuścik, który nam to po prostu pozycjonuje. Ja już tego nie będę podłączał, ponieważ wcześniej sobie wyfrezowałem otworki, znam ich dokładne położenie, także nie będę tutaj już tego przestawiał, ale mocowanie jest bardzo proste. Oczywiście magnesik jest tylko na dwóch śrubkach, bez jakiegoś tam zbędnego mocowania, także spoko. Dokręcimy sobie nasz dekielek, żeby nic tutaj nie wleciało. On ma taki fajny, charakterystyczny pstryk, nie wiem, czy będzie słychać, bo jest hałas, ale o, taki pstryk i wskakuje na swoje miejsce. Dalej już nie wejdzie. Jeszcze powiem Wam o fajnych bajerach, których dzisiaj nie będę jakby robił tak na maszynie, ale już Wam pokazuję, o co chodzi.
Chciałem Wam pokazać też fajny teścik, bo mamy takie kostusie. O co chodzi na tych kostusiach? Nie będę już do przykładu do magnesu, bo mi przyciągnie to bardzo mocno, jest załączony, ale taką płytę również moglibyśmy sobie planować na kostkach. Na przykład w sytuacji, gdy chcielibyśmy sobie płytę frezować, zabielić z góry i na przykład objechać jeszcze frezikiem boki. Wtedy kładziemy na takich kostkach z ferromagnetycznej stali, kładziemy sobie i gwarantuję Wam, że śmiało możemy sobie jakieś płyty planować. Oczywiście wiadomo, jeżeli mamy na kostkach, no to strata tej siły przyciągania jest, ciężko mi powiedzieć w sumie jaka jest, ale no na pewno jest zdecydowanie mniejsza niż tak jak leży sobie na gołym magnesie. Także fajny bajer, naprawdę. Kostki oczywiście sobie możemy robić sami, nie ma żadnego problemu. Można je nawet przymocować śrubką, bo są powiercone otwory z gwintami. Także fajnie na sztywno można sobie przymocować, kładziemy płytę, planujemy, jedziemy frezikiem boki na pełną głębokość, a nawet poniżej, żeby wszystko było fajnie. I sobie jedziemy z tematem, tak? Ale wiadomo, tracimy troszeczkę na jakby przyczepności, ale mamy taki bonus, że sobie planujemy, jedziemy cały gabaryt bez jakby żadnych łapek, bez żadnego mocowania, które jakby nam przeszkadzało, aby objechać cały gabaryt. Dodatkowo jest tutaj też fajny bajerek. Są takie kostki. Zobaczcie, kochani widzowie. Mamy takie kostusie, ich akurat mam troszeczkę więcej. Kurde, szkoda, bo jak brałem na testy ten magnes, po prostu nie zwróciłem uwagi, a już dzisiaj, kurde, mówię, ja pierniczę, no nie będę kostek dorabiał, bo no troszeczkę czasu by mi to zajęło, ale gwarantuję wam, uwierzcie mi na słowo, że no musi dać to egzamin, na pewno. Drugie kosteczki. Drugie kosteczki są też fajne. Jeżeli na przykład mamy jakąś płytę, która by miała jakieś, powiedzmy, występy z drugiej strony, tak? To te kostki również przyciągają materiał, ale są takie bajeranckie, że nam się dostosowują do jakby tych wypustów, występków, które mamy na środku płyty. Przykładowo, kładziemy sobie na środek te kostki, na zewnątrz kładziemy sobie te kostki. Oczywiście detal nam się opiera na tych stałych kostkach, a ta ruchoma kostka nam się dopasowuje do materiału. Także fajny bajer, dzisiaj akurat nie będę wam tego pokazywał, ale no kurde, bajerek jest, no zajebisty jest, co tu dużo mówić. Dobra. To by było na tyle, jeżeli chodzi o bajery. Czas od... O, Adrian tu przyszedł popatrzeć, to tam, Adi?
No co tam widzom pokazujesz?
<laughs> No dzisiaj magnesik.
Coś ciekawego widzę, to jak zawsze.
O, jeszcze ten. Zapomniałem pokazać Adriana lampki z Lidla, która już się <laughs> przydała jeden raz. <laughs>
Darmowa reklama Lidla.
No, a jak?
No jak?
Dobra, żeby nie zapomnieć, włączamy kamerę, bo się bym zdenerwował, gdybym tego dzisiaj nie zrobił.
Dobra, kamera odpalona, więc teraz zaczniemy sobie nasze planowanie. Następnie po planowaniu wykonam sobie fazeczki, żeby nie było gradu. No i oczywiście będziemy mierzyć otwory, a bardziej chodzi mi o położenie względem początkowych wartości, czy ta płytka nam się przesunęła. Dobra, przechodzimy do obróbki i słyszymy się za chwilę. Pozdro! Pozdro, Adi!
Pozdro!
A jak?
No dobra, kochani, jesteśmy już po testach. Tutaj wspólnie z moimi przyjaciółmi zastanawiamy się, o ile nam przesunęło <laughs> względem otworu. Jechaliśmy trochę grubo z tematem, bo 3 mm i półtora dychy na ząb przy 200 VC, to powiem szczerze, że nie oszczędzaliśmy tego magnesu. No dobra, zakłady. Adrian, ile myślisz, że otwory są przesunięte?
Dychę.
Dychę.
No.
Patryk?
15 setek.
<laughs> Przed chwilą przy dychę mówił. <laughs>
No.
Ale nie wiedziałem, że paski były robione, wiesz, nie spojrzałem na
Tak.
No, jasne.
fazę, nie?
Są faski. No faski. No na oko ciężko stwierdzić, kurde, bo wyglądają równo. No ale nie ma co tu gdybać, trzeba sprawdzić to i już. Zobaczymy, kto tutaj był najbliżej. O co się zakładaliśmy?
A ty ile mówiłeś?
Ja mówię, że nic się nie przesunęło. Maksymalnie dwie setki, nie?
Albo nic, albo dwie setki.
Kurde, mówisz?
No.
No.
No to dobra, to mówię, że nic.
Nic, okej.
135.
Okay. Powiedzieć, że ten.
0.
A ja paski nie widziałem, wiesz, jak wygląda.
Dychę przesunęło.
No, teraz ten.
Dychę przesunęło i tolerancja w minusie dycha.
No dobra. Każdy ten. <laughs> Każdy powiedział swoje. Wszyscy patrzą, co się dzieje. No dobra. Zobaczymy, co tutaj się wydziwia.
Chyba nie przesunęło. Ale zostaje przy swoim.
Mówi, że... Dobra, ty mówiłeś dychę, ty 15
Dychę.
15, 15.
setek, ja mówię 0. Okej. Robimy sobie nasz pomiar. Tak jak mówiłem wcześniej, zapisałem wartości. 135 mm są otwory przesunięte od osi. Zobaczymy, co nam tutaj sonda wskaże. Jedziemy pierwszy otwór. No dobra, 100%. Start. No, jestem ciekaw.
Nie no, po pasku to dużo nie widać.
No nie widać, po fasce nie widać, no ale bądźmy tutaj szczegółowi, nie? Dobra, uwaga, uwaga, uwaga!
Tak słane.
Ha, jest 135,1 mikron i Y mamy 5 mikronów. <laughs> Wygrałem talon.
Wygrałeś talon.
Ale jeszcze drugi otwór.
<laughs> Dobra, masz rację.
A co przesunięcie było?
Nie wiem.
Nie no, otwór był na środku, nie?
No.
Na Y i 135 X.
No, no, no.
Dobra, lewy otwór się nam nie przesunął. Zobaczymy drugi. Idziemy sobie na drugi otwór.
Powinno być to samo.
No to samo będzie na... O kurde, co ja zrobiłem? A, nie ten X. Nie ten X, dobra.
A dla widzów ładnie zrób, tak?
Dla widzów, tak?
A.
Ale w sensie, że co? Aha, drugi otwór, żeby pokazać. No i tak bym pokazał, nawet jakby było do dupy jakby był, nie?
Aha.
Tutaj jest kanał, jak to się mówi? Rzetelny?
Rzetelne, no jak?
Rzetelny? <laughs>
Mówimy jak jest.
No, mówimy jak jest. Kanał rzetelny.pl.
Nie, Schunk dobra firma, samo uchwyt. Jestem bardzo z niego zadowolony.
No a też wiesz, na nigdy na stole magnetycznym nie robiłem, nie?
No.
No ale nie no.
Ja też nie.
A tak szła tam o 3 mm, że...
A ciekawe jakby tego, detal na tokarce w magnesie tu.
No, ja robiłem to kartę, no.
No. Tak?
Tylko że z podparciem, nie?
No wiadomo.
Zobaczymy, co tutaj się wyprawia. <clears throat> Teraz już jak jeden jest dobrze, to drugi też musi być dobrze. Nie ma innej możliwości. No dobra. Seteczka. Ale tutaj myślę, że to jest błąd pomiarowy.
Oczywiście, że tak.
<laughs> Nie no, nie ma co gadać. Jest idealnie.
Fajnie no.
Nie ma co gadać, naprawdę, nie? Uchwyt, znaczy magnesik jak najbardziej spoko.
Żadnych mocowań, nic, to wiesz co, elegancko.
No, zajebista sprawa, nie? Oczywiście też trzeba zwrócić uwagę na fakt, że jeżeli robimy na magnesie, no to kosztem troszeczkę narzędzi, nie? My zyskujemy na czasie mocowania, ale już na przykład jak robimy frezem albo po prostu głowicą, gdzie wióry nie mają gdzie odejść i się kleją, no zobaczcie kochani, no może tutaj jeszcze nie, ale tu się wszystko klei, nie? Także no narzędzia i głowiczki, znaczy płytki i frezy troszeczkę po dupie dostają, nie? No nie ma co tutaj ukrywać, żywotność narzędzia się zmniejsza, no ale zyskujemy na pewno na przyjemności w obróbce i przede wszystkim na czasie, tak? A jak wiemy, czas to pieniądz, także <clears throat> no dokładnie, no kurde, zajebista sprawa, nie?
Łatwość mocowania, nie?
Co tutaj dużo mówić? Jak dla mnie uchwyt, przepraszam, magnes firmy Schunk przeszedł test bardzo dobrze. Ja nie mam żadnych zastrzeżeń. Szkoda, kurczę, że nie miałem tych bajerów więcej, aby zrobić taki teścik jeszcze z tymi kostkami. Ale no, uważam, że ten milimetr na tych kostkach to spokojnie byśmy naprawdę mogli sobie tutaj jechać. No dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o nasze testy. Jeszcze tylko, kochani, pragnę Wam przypomnieć o tym, co już mówiłem na samym początku, czyli o moich między innymi podziękowaniach za już ponad 2000 subskrypcji. Naprawdę, kochani widzowie, bardzo serdecznie Wam dziękuję. I nie zapominajcie proszę o konkursie, w którym będzie można wygrać te oto skarpeteczki świeżutkie, pachnące nowością i przede wszystkim dobre jakościowo. Także pamiętajcie, zaproponujcie odcinek w komentarzach. Ten Ta osoba, która zaproponuje najfajniejszy odcinek, wygrywa skarpeteczki, które lecą pocztą do domu i mam nadzieję, że będzie się w nich fantastycznie pracować. Ja, moi drodzy widzowie, jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, naprawdę za wszystkie komentarze również, za wszystkie lajki, łapki, no dosłownie za wszystko. Naprawdę bardzo serdecznie Was dziękuję. Pamiętajcie, kochani, że kanał robię przede wszystkim dla wartości, abyście jak najwięcej wiedzy wyciągali z tego kanału. Dzisiaj to by było na tyle. Ja Was, kochani, bardzo serdecznie pozdrawiam i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Pozdro!